Ulicami Tarnobrzega już po raz szesnasty przeszedł Marsz dla Życia i Rodziny. W tym roku korowód udał się z placu Bartosza Głowackiego na tereny przy Szkole Podstawowej numer dziesięć, gdzie odbył się jubileuszowy piknik rodzinny. Celem było zwracanie uwagi na potrzeby i problemy współczesnych rodzin, a także integracja wokół chrześcijańskich wartości. Marsz dla Życia i Rodziny został zorganizowany przez Katolickie Centrum Pomocy Rodzinie przy parafii Świętej Barbary w Tarnobrzegu, Parafię Matki Bożej Nieustającej Pomocy w Tarnobrzegu, Akcję Katolicką Diecezji Sandomierskiej, Rycerzy Kolumba oraz Szkoły Katolickie w Tarnobrzegu. Każda edycja Marszu dla Życia i Rodziny ma swoje hasło przewodnie. Podobnie było także i tym razem.
W centrum jest rodzina i troska o rodzinę, troska o życie od poczęcia aż do naturalnej śmierci. W tym roku mamy rok w naszej diecezji też poświęcony rodzinie. Jest tam hasło rodzina zakorzeniona w Kościele i w Chrystusie. Automatycznie przejęliśmy my także to hasło dla naszego tarnobrzeskiego marszu.
Mamy po prostu pokazać, przypieczętować nasze przywiązanie do tych wartości, jakimi są rodzina, jakim jest życie od poczęcia do naturalnej śmierci i jakim są wartości związane również z naszą ojczyzną czy, czy z Kościołem, czyli wiara, wolność. To wszystko po prostu chcemy wyrazić poprzez uczestnictwo w tym naszym marszu, poprzez tę radość, która tutaj nam też powinna towarzyszyć.
Nim wszyscy zebrani w asyście Miejskiej Orkiestry Dętej rozpoczęli przemarsz, na tarnobrzeskim rynku odmówiona została modlitwa. Poza przedstawicielami poszczególnych parafii byli również reprezentanci szkół, stowarzyszeń oraz mieszkańcy Tarnobrzega.
Jak rodzina dobrze funkcjonuje, to jako nauczyciel śmiało to powiem, dzieci też są szczęśliwe w szkole i mogą realizować swoje pasje, mogą wspaniale się rozwijać dla chluby rodziny, szkoły, miasta.
Takie powiązanie tych trzech jednostek, czyli szkoła, rodzina, dom, daje szansę takiego dobrego rozwoju dla naszych dzieci.
Chcemy, żeby po prostu życie człowieka było chronione od poczęcia do naturalnej śmierci. I te marsze to nie jakaś manifestacja, ale to także pokazanie, że jesteśmy wszyscy jedną wielką rodziną. Marsz z naszej tutaj, powiedziałbym, parafii przychodzi tutaj na plac, gdzie będzie teraz piknik.
Tradycyjna serbinowska familiada została zorganizowana już po raz trzydziesty. Program przygotowany przez organizatorów był bardzo bogaty. Były liczne gry i zabawy, loteria fantowa oraz wiele atrakcji dla dzieci. Na scenie zaprezentowali się między innymi młodzi artyści ze szkół katolickich oraz przedszkola numer dwanaście. Nie zabrakło także lasowiackich motywów oraz ludowej nuty.
Będzie spotkanie rodzinne, zawiązanie takich więzów. Chcemy to poszerzyć nie tylko o parafię serbinowską, ale również pokazać, że w mieście, w Tarnobrzegu też jesteśmy wszyscy jedną rodziną, gdzie możemy się spotykać, możemy się cieszyć, ale także w sercu przeżywamy różne bóle, które nosimy, a jeżeli jesteśmy razem, to wszystko możemy pomyślnie rozwiązać.
Dzisiaj naprawdę musimy dużo czasu poświęcić rodzinie. Dlatego też nasze spotkanie piknikowe już po marszu ma pokazać, że możemy razem spędzać czas radośnie, wszyscy razem, a nie mama w jednym pokoju, tato w drugim pokoju, a dziecko jeszcze gdzieś indziej. Tylko właśnie razem, rodzinnie, gdzie możemy porozmawiać, możemy brać udział w konkursach, możemy się pośmiać.
Pokazy i prezentację sprzętu przygotowała policja, Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego, strażacy oraz żołnierze. Były także dmuchańce, bogata oferta gastronomiczna oraz pokazy karate. Jak co roku w ramach familiady było także sporo edukacji i konkurs, który przygotowano dla dzieci.
Rozpoczęciem naszego dzisiejszego spotkania było wręczenie nagród w konkursie plastycznym Skąd mój ród, drzewo genealogiczne. Wpłynęło czterdzieści pięć prac z całego miasta i muszę powiedzieć, że bardzo nas zaskoczyły prace, a najbardziej praca, w której Wspólnie z rodzicami dziecko sięgnęło korzeni do tysiąc osiemset osiemnastego roku. To prawie dwa wieki, prawda? Więc zaskoczyła nas ta, ta praca, ale taka prawda jest, że, że kiedy razem usiądziemy, zgłębimy historię, dowiadujemy się ciekawych rzeczy o własnej rodzinie.